Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, w którym chciałbym wam powiedzieć, jak zdobyć parasolkę z sezonu 9 w Fortnite. Najłatwiej zdobyć parasolkę takim sposobem, że polecicie na miejscówkę, która teraz wyświetla się wam na ekranie, a ta parasolka wygląda właśnie o tak, tak jak też się wyświetla wam na ekranie. Tak wyglądają te dwie rzeczy. Musicie polecieć tą miejscówkę, która została teraz zaznaczona na ekranie. Jeżeli tam polecicie, wtedy po prostu możecie przekampić tam całą grę. Wejdziecie do jednego domku, zlutujecie sobie te dwa domki, jest bardzo mała szansa, że tam ktokolwiek poleci. No i wystarczy, że zabijecie jedną osobę na koniec gry, chyba że trafi się wam jakiś pros, to wtedy możecie mieć z tym problem, ale najłatwiej tak to zrobić. I po prostu jeżeli będzie na tym domku strefa, to idź razem ze strefą. To jest jeden z najłatwiejszych sposobów ogółem Fortnite, jak ogółem zrobić tą parasolkę. No i dziękuję wam za oglądnięcie krótkiego filmiku na moim kanale. No i ode mnie to będzie tyle. Trzymajcie się, ziomeczki, do następnych odcineczków i cześć.